Jesteśmy we wrocławskim zoo. Przepiękne afrykarium, zbudowane kilka lat temu, przyciąga rzesze turystów. Każdego roku prawie 1,5 miliona ludzi odwiedza to najpiękniejsze polskie zoo. Hipopotam jest istotą, która bardzo lubi błoto. Tak powiedział hipopotam i od razu chlub do błota. To, że Pan Bóg stworzył hipopotamy, to znaczy, że ma poczucie humoru, prawda? Koniec XIX wieku powstaje to niezwykłe zoo w Polsce. A w 2014 roku zostaje otwarte to afrykarium. Do tego czasu odwiedzało około 600 tysięcy. Od otwarcia afrykarium odwiedza ponad 1,5 miliona. Zadziwia nas ten niezwykły tunel, gdzie chodzimy niejako po dnie oceanu. Możemy podziwiać płaszczki, maleńkie rekiny, możemy patrzeć z dołu, możemy patrzeć w głąb. Bogu dziękujemy, że coś takiego powstało w Polsce, że możemy być dumni z tego, co Polacy stworzyli. Patrzymy na żółwia, prawda, tutaj do góry, jak płynie. Tutaj płaszczka nad nami. Cudownie, słuchajcie, to jest coś niezwykłego, dlatego pozdrawiamy z akwarium, a tak naprawdę afrykarium. A tutaj już przepięknie, zauważmy, ten tunel zrobiony i mnóstwo ryb. Znajdujemy się jakby w oceanie. I możemy spokojnie przechodzić i podziwiać całe dno oceanu. Czy nie jest to piękne? No, z każdej strony widzimy przepiękne ryby. I tutaj żółwiczki pływają.
I to wszystko, co jest harmonią podwodną. Afrykarium we Wrocławiu naprawdę jest piękne. No czujemy się rzeczywiście jak pod wodą. Przepięknie. No płaszczki pływają sobie spokojnie pośród kolorowych rybek. Proszę bardzo. Przed nami manaty. Jest to tak zwana krowa morska, czy też słoń morski. Jest spokrewniony ze słoniem. Żyje tyle samo lat, około 70 lat. Nazywane były kiedyś przez żeglarzy jako syreny. Bardzo inteligentne. I rzeczywiście przypominają kształtem kobietę, która jest zakończona płetwą. A tutaj przed nami szkielet manata. Tutaj przed nami widzimy słonie indyjskie, które potrafią zjeść każdego dnia około 120 kg pożywienia. Mają trąbę, czyli to jest taki nos połączony z górną wargą. Służy do oddychania, komunikowania, trąbienia, pobierania wody, noszenia belek. No po co jechać do Indii, skoro tutaj mamy nasze kochane słoniątka. Pozdrawiamy, słonie kochane, papa. Pa. Szympansy mają własną osobowość, potrafią wytwarzać i używać narzędzia, używają patyków do wydobywania owadów, a zarazem są bardzo śmieszne, inteligentne, mają poczucie humoru. Śmiech szympansa jest podobny do ludzkiego. Potrafią także wytwarzać broń. Przed nami jest szympans. W 98% ma genotyp ludzki. Zachowuje się jak człowiek, rozumie bardzo dużo, porozumiewa się jak człowiek. Do obrony używa kamieni, potrafi zorganizować zbiorowe polowania. Tak naprawdę rozumie człowieka, patrzy na mnie dziwnie, no przecież to mój krewny, najbliższy krewny.
Zauważcie, bardzo przyjemne i podobne do nas. Także szympans zwyczajny. Pozdrawia wszystkich, którzy to oglądają. Przed nami jest okapi, zwierzę odkryte dopiero w XX wieku. Jest mieszanką zebry i żyrafy. Mieszka w Kongo. Zauważcie, bardzo piękne zwierzę i tutaj zoo wrocławskie to jedyne zoo w Polsce, gdzie są okapi. No tak wygląda okapi. Tył jest zebry, prawda, głowa żyrafy. No i tak sobie żyją.